Witam Was wszystkich serdecznie w 142 odcinku Przeglądu Newsów. Zaczynamy! Plotki, ploteczki. Podobno Microsoft będzie wydawał swoje ekskluzywne gry na inne sprzęty, jak na przykład na PlayStation 5 czy Nintendo Switch. Pierwszym tytułem, który ma trafić na konsolę Nintendo, będzie Hi-Fi Rush. I patrząc na sytuację amerykańskiego giganta, to taka opcja jest całkiem prawdopodobna. Konsole Xboxy sprzedają się znacznie gorzej od konkurencji i amerykańska korporacja może szukać innego sposobu na zarabianie w branży gier wideo i przerzucić się całkowicie tylko na produkcję gier, jak to zrobiła lata temu Sega po porażce Dreamcasta. Była to ostatnia szansa japońskiego giganta na utrzymaniu się na rynku konsol. Niestety sen o sukcesie przerodził się w koszmar i Sega musiała uznać wyższość konkurencji pod postacią PlayStation 2. Oczywiście są to tylko plotki i moje gdybania, ale może coś w tym jest. I zostańmy jeszcze przy Microsoftie. 18 stycznia odbędzie się Xbox Developer Direct, na którym amerykański gigant pokaże mnóstwo gier, m.in. Indiana Jonesa, który podobno będzie miał swoją premierę już w 2024 roku. Na pokazie Microsoft pokaże spory fragment z rozgrywki. Ja czekam z niecierpliwością. W sieci pojawiły się pierwsze recenzje gry Prince of Persia The Lost Crown i wszystko na to wychodzi, że Ubi w końcu udowodniło, że jeszcze potrafi robić gry i tytuł otrzymuje bardzo pozytywne recenzje. Dostępne jest także demo gry, w które nie omieszkałem zagrać i faktycznie jest bardzo dobrze. W opisie pod filmem znajdziecie oferty gry, warto się z nimi zapoznać, a może nawet i kupić ten tytuł. Disney zapowiedział kinową wersję Mandalorianina. Jakoś w 2024 roku ruszą zdjęcia do filmu. Podobno także powstanie czwarty sezon. Po trzecim, nie do końca udanym, fani obawiali się, że producent Myszka Miki może zrezygnować całkowicie z tego serialu. Ostatnio zachwalałem styczniowego Game Passa, ale konkurencja także nie śpi i Sony w tym miesiącu także udostępnił mocną ofertę, w której także otrzymaliśmy Residenta 2 i kilka innych ciekawych tytułów. Oby w następnych miesiącach giganci branży growej także nas miło zaskoczyli swoimi ofertami. I to już była ostatnia informacja w tym przeglądzie. Do usłyszenia. Pa!